Robert! W szeryfie po prawo w oknie na świniarni jest jeden. Z przeciwnej to Marcel. No. Adrian! Okno patrzące na świnię, Marcel stoi po prawej stronie. Masz? <laughs> Nagrałem. <laughs> Podchodzą, pod, podchodzą wam front świniarni. Trzeba tego szeryfa dojechać, co?
Mhm. Na twój syn.
Już! Prawo, prawo, lewo, lewo, lewo. Może być. Nie wiem, nie czułem. Strzeliłeś? A, to chyba dostałem po nogach. Bo myślałem.